Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam w Pepco. Jestem teraz na dziale z ubraniami damskimi, no ale niestety nie ma nic ciekawego. Myślałam, że po nowym roku będą jakieś nowości, a tu niestety nic z tego. Natomiast zobaczymy sobie, co tutaj wisi. Spodnie za 40 zł. Ta bluzka ładna, 30 zł. Tu mamy też coś dłuższego z kapturem. To fajnie wygląda i zaraz Wam powiem, ile kosztuje. 30 zł. No cena, powiem Wam, że w porządku, jak za taką, to jest chyba sukienka. Tutaj mamy też coś ciekawego, bardzo ładny kolor. Przede wszystkim cena 30 zł. Ja lubię ogólnie ubrania właśnie w takich nasyconych kolorach. Tu mamy sweterki pojedyncze sztuki, cena 20 zł za taki lila. Tu mamy taki jasno-niebieski i ten kosztuje również 20 zł, natomiast ten zielony już kosztuje 40. Taki półgolf, bardzo ładny kolor. I tu mamy jeszcze coś takiego.
Spodobała mi się ta koszulka z myszkami Miki. Szkoda, że nie ma takich na dziale dla dorosłych. Cena takiej koszulki to 15 zł. Bardzo mi się podoba. Tutaj niżej mamy spodnie. Spodnie 25 zł z minionkami. Takie dresowe. Tu obok mamy też takie zwykłe. I cena tych spodni 20 zł.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Ja bardzo lubię piżamy z PEPCO, czy to damskie, czy to męskie. Mam i takie, i takie. Tu znalazłam bardzo ładną za 50 zł. Oczywiście jest to piżama męska. Tu obok mamy jeszcze takie jaśniejsze z takimi wzorami. Ta chyba jest na przecenie. Tutaj mamy jeszcze z samochodem. Cena 30 zł. Niebieskie. I wracam teraz na dział z ubraniami dla dzieci. Taka koszulka za 15 zł. Tu mamy za 10 zł i jak widzicie, jest to nowość. Tu mamy coś dla dziewczynki za 10 zł. Bardzo ładna koszulka nocna. Obok mamy z kaczorem. To nie jest Donald, to jest, nie pamiętam jak ona się tam nazywała. Myszka Mini i podpowiedzcie w komentarzu. 15 zł.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
I oglądamy dalej dekoracje, dodatki do domu. Bardzo ładne doniczki, doniczki z trawy, chyba hiacyntowej, cena 60 zł. No ale niestety, coś za coś. Doniczka naprawdę wygląda bardzo ładnie na takich drewnianych trzech nóżkach. Bardzo mi się właśnie tego typu rzeczy podobają. Gdyby nie ten zapach, bo jednak zapach ma troszeczkę taki nieprzyjemny, ale wiadomo, jak to jest z tego typu wyrobami. Tutaj mamy jeszcze coś takiego. Są to takie doniczki jakby plecione. Te też ciekawe. Tutaj jest cena. Bardzo mi się niektóre tego typu rzeczy podobają. Tu mamy też takie większe. I pudełka. 20 zł za takie pudełko do przechowywania. Są oczywiście różne wielkości. Tu mamy też takie z uszami. Cena 15 zł za takie najmniejsze. Chyba trzy rodzaje są właśnie tych pudeł. Wzory, kolory różne. 15 zł za takie.
Wpadła mi w oko ta ramka, coś ciekawego, coś innego. Cena 15 zł. Tu mamy takie za 15 zł ozdoby do zawieszenia. I tu też widzę coś interesującego. 40 zł. Zegary, globusy. Te globusy to też są nowe. Cena 40 zł. I tu mamy też takie pudełeczka. To są chyba szkatułki. Chyba tak. Cena 30 zł. Bardzo ładnie wykonane. Z taką szybką, z napisem. Nie wiem, czy wiecie, ale w PEPCO są dostępne również skarbonki na karty kredytowe. Taki pojemnik na chusteczki 12 zł. Przepiękne lustrzane szkatułki po 50 zł.
Za 40 zł takie roślinki od razu mi się spodobały. Bardzo takie energetyczne. Wyżej mamy świece, tu mamy jeszcze takie większe. Tutaj mamy cenę 12 zł. I takie zegarki, które Wam pokazywałam trochę wcześniej, tylko tym razem w wersji czarnej, takie budziki. Bardzo ładne, kiedyś chyba były znacznie większe, natomiast teraz mamy takie standardowe, powiedzmy. Bardzo ładna ramka za 15 zł w kolorze złota. Obok taka też nawet dosyć ciekawy wzór. Ja osobiście nie bardzo lubię złoto we wnętrzu, chociaż takie rzeczy mi się podobają, natomiast ja jednak bym się na to w domu nie zdecydowała. Tu mamy taką szkatułkę za 35 zł. Szklana z elementami oczywiście złota, ale te wazony bardzo mi się podobają, mimo że złote. Cena 25 zł. I kochani, my się powolutku już żegnamy. Tutaj jeszcze zostańcie ze mną, bo jeszcze Wam pokażę kilka fajnych rzeczy. Myślę, że w przyszłym tygodniu również wybiorę się do Pepco. Mam nadzieję, że będzie o wiele, wiele więcej nowości, a jak na razie musi nam wystarczyć to, co jest. Kochani, ja się już z Wami pożegnam. Widzimy się we vlogu. Możliwe, że jeszcze w tym tygodniu. A ja dokładnie Wam opowiem we vlogu, dlaczego mnie teraz tak nie ma. Także do zobaczenia wkrótce. Pa!